Cześć, witajcie. Obiecałem, że coś nagram, to dzisiaj może nasz paleciak, który, którego sami zrobiliśmy. No przeżył test pomyślnie, prawie rok czasu go już prawie mieliśmy. Tam wytrzymywał obciążenia tysiąc sześćset kilogramów. Braliśmy palety z cementem, jakieś bloczki betonowe. Fen dał rady podnosić. No i tutaj ma, tak jak mówiłem na poprzednim filmie, tulejki spawane do zębów, do brania siana, do brania słomy. Paleciak, tak jak mówiłem, zakupiłem za pięćset złotych same widły do palet. Dlatego, żeby były właśnie na dziurę przetykane i tak jakoś to zrobiliśmy po cztery śruby. Te śruby też wytrzymują, nic tutaj się nie rwie, nic nie pęka. No ale pasowało go teraz pomalować, trochę pospawać właśnie. I zaraz odkręcę sobie te śrubki. Wyjmiemy go, oczyścimy. Będziemy spawać. Wszystko było samemu właśnie zrobione. No ale jakoś to trzyma, materiał gruby. No, jak widzieliście na, na filmie, złośliwość rzeczy martwych. Oczywiście jedna <laughs> widła wyszła, druga nie chciała. Jak podczepiłem do dowacza, no ale fakt, faktem, że wszystko jest na ścisk wpasowane. Wcale się nie ma jej co dziwić, że nie chciała wyjść. No ale wypadły obydwie, biorę się za czyszczenie teraz. Wyczyszczę, będziemy malowali podkładem i później albo farbą, albo lakierem.
No i dobra, jako tako żeśmy to wszystko obczyścili, trochę szczotką drucianą, trochę na wiertarce szczotką. Teraz to wszystko jeszcze obczyścimy właśnie powietrzem, po to, żeby tam żadnego kurzu nie było, żeby podkład lepiej przystawał i będziemy malować. O, mieszamy teraz farbę podkładową, trochę z rozpuszczalnikiem. Chyba mi się trochę za dużo tego rozpuszczalnika wlało. Może farba była już wcześniej rozcieńczana. Ja nie pamiętam tego. Bo się dawno nie malowało, ale powiem wam, co bym nie malował. E, jako podkład przeważnie daję właśnie śnieżkę. Udekor S, to jest podkład antykorozyjny. A do malowania przeważnie stosuję, zaraz wam pokażę, farby Nobiles i to z Nobilesu chlorokauczuk. Nie wiem dlaczego jakoś tak kilka farb już testowałem, przecież malowałem pługi, dwa ciągniki, przecież Białoruszkę, Ruskiego, przetrząsacz na Majera, pługi do śniegu malowałem i jednak z tych wszystkich farb to Nobiles. No i Śnieżka również, Śnieżka chlorokauczukowa, pomarańczowy kolor. Nie wiem, czy o tutaj przypadkiem nie ma. A to jest akurat zwykła supermala, ale też ładnie kryje, wszystko się ładnie e, tutaj trzyma. Jednak ten chlorokauczuk jest bardziej, bardziej odporny na jakieś tam uderzenia, zadrapania. Właśnie chodzi mi o farbę, nie o podkład, bo podkład to tam właśnie ten śnieżki stosuję, a farbę to trzeba będzie jutro kupić.
I po malowaniu dwa razy farbą podkładową właśnie widły wyglądają tak. A tutaj ramka. Ramka również dwa razy <clears throat> była podkładem malowana. Zaraz się biorę za malowanie już kolorem. Niestety wszędzie renamenty w sklepach. Nie mogę dostać farby z Nobilesu, którą przeważnie używam, i kupiłem ze Śnieżki również chlorokauczukową. Myślę, że kolor będzie w miarę dopasowany do koloru Fendta. Jest szary jasny. Chciałem szary ciemny, ale również nie było, nigdzie nie mogłem dostać. A właśnie sklepy, które mają duży wybór farb, mają renamenty w tej chwili i biorę się za malowanie tą Śnieżką.
You got the feeling.